Aby edytować rezerwację, można kliknąć prawym przyciskiem myszy na rezerwację i wybrać opcję edytuj lub klikając bezpośrednio lewym przyciskiem myszy w rezerwację i klikając w przycisk edytuj. Możemy dokonać zmiany wszystkich parametrów, na przykład numer kortu, data, godzina, klient, czas rezerwacji, telefon, metoda rozliczania. Zaznaczyć sobie, żeby powiadomić klienta o zmianach, kolor, możemy dopisać trenera, ustawić, że to jest mecz klubowy, zmienić opłatę, wpisać dodatkową informację i zapisać zmiany. W przypadku rezerwacji stałej, która powtarza się co tydzień, możemy edytować rezerwację konkretnego dnia. Na przykład klient daje znać, że 10 lipca nie jest w stanie zagrać o 10, nie jest w stanie zagrać o 8, tylko na przykład o 9. Efektem takich zmian będzie sytuacja, w której klient będzie grał 3 lipca o 8, 10 lipca o 9 i od 17 lipca do końca rezerwacji znowu o godzinie 8. Druga opcja to jest taka, że klient zgłasza na przykład, że od 7 sierpnia on na stałe jest w stanie tylko grać od godziny 7. Czyli chcielibyśmy wprowadzić zmiany we wszystkich rezerwacjach stałych tego klienta od 7 sierpnia. Dlatego wchodzimy w rezerwację z 7 sierpnia, klikamy w nią, klikamy edytuj i w tym miejscu edytujesz tylko pojedynczą rezerwację z dnia 7 sierpnia. Aby wprowadzić zmiany we wszystkich rezerwacjach jednocześnie, przejść do edycji stałej rezerwacji. Przełączamy się do edycji stałej rezerwacji.
Tu jest jeszcze dodatkowa uwaga. W miejsce obecnych rezerwacji pojawiają się nowe rezerwacje. Wszelkie informacje o rozliczeniach oraz zmiany zapisane na dedykowanych rezerwacjach znikną i zostaną przywrócone do domyślnych. Upewnij się, że wiesz, co robisz, lub zgłoś się do menedżera właściciela. Chodzi generalnie o to, że wszystkie rezerwacje od 7 sierpnia zostaną w tym momencie skasowane i zostaną nadane nowe rezerwacje. Przykładowo od 7 sierpnia chcielibyśmy, żeby to nie był kort drugi, tylko trzeci, żeby to była nie godzina 8, tylko 7. Klient może zostać ten sam, na przykład żeby to były 2 godziny co tydzień. Na przykład klient nie chce do końca września, tylko do końca października i do zapłaty będzie miał nie 100 zł za 2 godziny, tylko na przykład zniżkowo 90 zł. Klikamy zapisz i w tym momencie wszystkie rezerwacje od 7 sierpnia zostaną skasowane i zostaną dodane nowe. Możemy sobie zobaczyć podgląd. Rezerwacja o 8. Rezerwacja z 8 przeniesiona na 9. Później znowu o 8 i od 7 sierpnia mamy rezerwację od 7 do 9 na korcie trzecim, nie drugim i ze zmienioną opłatą zamiast 100 zł 90 zł. Trzecia wersja edycji to jest edycja blokady, która wygląda trochę inaczej niż edycja rezerwacji. Tutaj też możemy zmienić numer kortu, datę blokady, czas blokady, opis blokady i dodatkową informację do blokady. Można też dopisać, gdzie wskoczy nam chmurka.